Moja wishlista, czyli co chciałabym dostać na tegoroczne święta. Po pierwsze AirPodsy, mi się zepsuły. Numer 2 dresy i konkretnie tu chodzi mi o dresowy komplet. Ogólnie to chciałam dresy Urbana, jakiś komplet granatowy mega bym chciała. Numer 3 pierścionek, ale w sumie teraz już nie chcę tego pierścionka, bo dostałam na Mikołajki, więc teoretycznie już nie chcę. Sol de Janeiro 40 albo Sol de Janeiro 76. Ogólnie mam Sol de Janeiro, ale ono już jest tak, no kończy się bardzo. I ostatnie, czyli torebka i ja nie mam torebek, się zorientowałam ostatnio. Mam dwie i jedna to już jest tak zmasakrowana, że ja nawet nie chcę w ogóle jej widzieć, bo to jest dokładnie ta niebieska, a ta to nawet nie jest moja. I jeszcze jest ta, ale ta tylko tak, no nie pasuje do wszystkiego. Najbardziej chciałabym taką bordową, taką plisowaną. Coś takiego. Mega mi się takie podobają. I to już koniec.